Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV? Od prawie 20 lat na łamach tygodnika Co słychać publikujemy zdjęcia noworodków. Na początku były to tylko imiona i nazwiska, data urodzenia i miejsce, a później już zdjęcia. Tradycją stało się również, że publikujemy dzieci przełomu lat, a więc te urodzone w ostatni dzień poprzedniego roku i pierwszy dzień następnego. W tym wypadku chodziło o 31 grudnia 2020 roku i 1 stycznia 2021 roku. No ale był problem, no bo jest pandemia. Przecież my już od kilku miesięcy nie chodzimy czy jeździmy na porodówkę, a właściwie na oddział noworodkowy i tych zdjęć nie robimy. Przysyłają im je na rodzice dzieci urodzonych w mińskim szpitalu. Jak Państwo zauważyli, tych noworodków oczywiście jest mniej. Tu nieustanna prośba o wykonanie takiego zdjęcia, opis i przysyłanie czy SMS-em na mój numer telefonu, czy mailem również na mój adres. Postanowiliśmy, bo nie było zgłoszeń, poprosić panią Zofię Główkę, która jest siostrą przełożoną, pielęgniarką właśnie na oddziale noworodkowym. No i udało się, zadzwoniła do tych rodziców, czy się zgodzą, zgodzili się, pojechaliśmy tam i zrobiliśmy takie rozmowy, sfotografowaliśmy te dzieci, a właśnie jedno z tej puli noworodków przełomu lat mamy tutaj, to jest pierwsze dziecko powiatu mińskiego, Igor Dzięcioł, mieszkający w Kątach Siennickich. No, ktoś powie zasiennickich, no bo praktycznie rzecz biorąc za Siennicą kąty leżą. Bardzo się cieszymy z tego powodu. No i posłuchają Państwo i obejrzą, co właśnie mamy i ojcowie tych dzieci mówili nam do kamery. To jest Zuzia Piwek ze swoim tatusiem, który ma na imię Waldemar.
Waldemar.
Bardzo fotogeniczna dziewczyna. Troszeczkę teraz marudzi, ale dlatego, że ja nie robię zdjęć. Jak robiłem zdjęcia, to bardzo fajnie sobie pozowała. Zacznijmy od mamy. Proszę się przedstawić.
Patrycja Książek ma.
Patrycja Książek, a więc jeśli Piwek i Książek, to rozumiem, że jeszcze pani, że tak nie powiedziała tak temu dżentelmenowi.
Jeszcze nie zapytał.
Aha, i to jest jedyny powód, tak?
Tak, czekam nadal.
No ale jak, że tak powiem, robił to dziecko, to nie pytał, tylko tak sobie...
Nie pytał.
Nie.
<laughs> Powiedzieli, że zrobimy sobie dziecka, potem zobaczymy, tak?
To jest.
Ale jak pandemia minie, to myślę, że ten ślub, panie Waldemarze, będzie, co?
Będzie, musi być.
Będzie, tak? Już nie pytam się jaki, to jest obojętne. O wyznania tutaj nie chodzi. Proszę mi powiedzieć, jak się poznaliście? Gdzie?
Koło cmentarza.
Tutaj? <laughs>
Tak.
Ja sobie wracałem skądś, a ty szłaś z koleżanką.
No.
A przepraszam, a pani jest stąd, z Dębego?
Nie, z Chrośli.
Z Chrośli.
To blisko. A z tej Chrośli, gdzie te ludowe dziewczyny mieszkają.
Z tej.
A czy pani czasami na ludowo tam się nie ubierała?
Tak. Nie, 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 to nie ja.
Nie. Nie. To w jakim wy wieku jesteście? Proszę się przedstawić.
Ja mam 23 lata.
A ja 38.
Ile?
38.
W słusznym wieku, proszę pana, pan widzę tutaj. To jest pan lepszy od mojego taty, który miał 33, był w wieku Chrystusowym.
No.
<laughs>
<laughs> Ja już jestem po. <laughs>
Ale to tak, pani nie pytała się, czy dziewczyny nie chciały partnera, czy co? Czy on tak długo czekał? Co dom chciał postawić?
Nie wiem, tak jakoś wyszło.
<laughs>
Zagubił się gdzieś po drodze.
A, zagubił się.
Przegapił. <laughs>
Sortował, sortował i wreszcie wysortował. No to duża różnica wieku.
W końcu.
Duża. Proszę pana, muszę zadać jako mężczyzna mężczyźnie takie, nie boi się pan tak młodej żony?
Nie.
Aha.
Nie, daję radę.
Daję radę. <laughs>
Jeszcze daję radę, tak na spokojnie.
Na razie pierwsze dziecko, także proszę mi powiedzieć, ile tych dzieci? Dwójka, tak? Chcecie, żeby była?
Dwójka może być.
Bo jednemu to smutno będzie.
No przy jednym tak. Ale ja propozycję mam inną. Czworo.
Nie, już bez przesady.
Ładny dom macie, obszerny, proszę państwa. To jest ciekawe, że państwo tutaj no, przy Osi Piwkowie minimalizm stosują, jeśli chodzi o zabudowę.
Ma być wygoda.
<laughs> Ma być wygoda, a nie tam zabudowane wszystko, aczkolwiek echo troszkę jest, nie? Bo tych mebli jakby brakuje, tak.
Brakuje.
Ale z czasem przyjdą, słucham?
Ale lepiej się maluje. Szybko, szybko się maluje, remontuje.
A tak, to jest prawda, to jest prawda. Im mniej ściany zastawione, tym szybciej, chyba że na środku ustawimy. Czego ja mam wam życzyć? Co chcecie? Oprócz tej pięknej córeczki, którą macie, Zuzi, to co? Pracę ma pan, tak?
Mamy.
Z zawodu kim pan jest?
Z zawodu jestem technikiem budownictwa.
I w budowlance pan pracuje?
Nie, jako operator pras pracuję.
Operator?
Pras.
Aha, no to fajnie, to są niezłe zarobki. Nie narzeka pan.
Wystarcza.
Tak. A pani jest teraz na urlopie, tak? A z kim pani jest z zawodu?
To znaczy ja w sumie można powiedzieć, że Nie wiem.
Podstawówka tylko nie, niech pani nie mówi, nie.
Nie, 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 pośrednim jestem.
Pośrednik, tak? Ale po liceum.
Bez zawodu, po liceum.
Ale z jakim kierunkiem ta szkoła średnia była?
Nie, to jest tylko liceum ogólne.
Liceum, gołe liceum. Mhm. Czyli maturę pani ma.
No nie. <laughs> Nie podeszłam.
Nie. Aha, skończyła pani No tak, no ale to... Bo nieraz problemem jest...
Skończyłam liceum, ale nie podeszłam do matury.
Rozumiem, rozumiem. I to nie... Ale podrośnie Zuzia troszeczkę, można coś zrobić zaocznie. W naszym CKU na przykład maturę można zrobić tutaj w Mińsku. Nie? Różnie ludziom się układa, ja to nie mam nic przeciwko.
Nie, no tak.
Tylko mówię, że czasami nie można. No, jest taka sytuacja. Coś wychodzi. Dobrze, a ja wam życzę czworga dzieci. Tak dwie córeczki i dwóch synków.
Tak.
Niech ród się rozmnaża i niech rośnie w siłę, bo teraz ja to powtarzam każdej młodej parze, przepraszam, że potrzeba nam nowych, młodych, fajnych Polaków. A przecież my nie będziemy robić, tylko wy, nie? Nie nasze pokolenie. Proszę pozdrowić rodziców w Chrośli. <laughs> Wszystkiego. A Zuzia jest niegrzeczna, a jak Zuzi tutaj damy kamerkę. O, Zuzia, patrz, filmujemy, filmujemy. Cześć, dziewczynko, cześć. Proszę Państwa, jesteśmy w Kątach, siennickich Kątach, a przed nami wspaniała rodzina państwa Dzięciołów. Jesteśmy z niebyle jakiej okazji, bo oto Igor, pierwszy w 2021 roku mieszkaniec naszego powiatu. Wygląda dojrzale, będzie z niego naprawdę chłop na schwał, już widać, pozował nam do zdjęć, a to jego tata Daniel Dzięcioł, no jest dumny z syna, prawda panie Danielu?
No to oczywiście, że tak.
No bo tym bardziej, że córeczkę już macie, Blankę, tak? Cześć Blanka. Kto wymyślił imię, tata czy mama?
Ale wspólnie.
Wspólnie?
Wspólnie tak wpadliśmy.
Bo jedyne chyba imię, na które obydwoje się zgodziliśmy.
Bo teraz moda jest na Franków, Janków i tam jeszcze innych, a wy takie raczej skandynawskie imię. To jakieś macie może pochodzenie dalekie? Czy lubicie Skandynawów? <laughs> Nie.
Bardziej, żeby było takie inne niż wszystkie.
Inne niż wszystkie, żeby poszedł do szkoły, prawda? I był Igor jeden, a nie pięciu Franków na przykład, tak?
Dokładnie. Dokładnie.
Jak to kiedyś może i pięciu Danielów było, prawda?
Ja w klasie miałem czterech.
<laughs> Czy Michałów. <laughs> Czy Michał. A więc wynika to z jakiegoś doświadczenia waszego, żeby się imię no, nie powtarzało, prawda, w klasie.
Dokładnie.
Fajnie. A kto wymyślił imię Blanka? Mama?
Męża brat.
Męża brat?
Tak nam podpowiedział i tak zostało.
Może chrzestny?
Tak.
Też chrzestny.
A, no właśnie. Blanka jest piękną blondyneczką z ciemnymi troszeczkę oczami takimi, no nie bardzo jasnymi. Takie zielonkawe ma nawet, prawda?
Ale zapytam się, ile państwo już, gdzie się poznaliście w ogóle? Bo pan mówił, panie Danielu, że pan mieszka tu 3 kilometry, bo jest pan u żony w domu i w razie czego ma pan krótko.
Tak. Tak. Blisko mam do domu.
<laughs> Blisko do domu, krótka droga i w razie czego, jak żona się zdenerwuje, to ma pan ucieczkę do mamy.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie.
Ale myślę, że to dobrą kobietę pan sobie wziął.
Bardzo dobro.
No właśnie. To kiedyście się poznali i gdzie?
No, w tym roku będzie 10 lat.
Jak się poznaliśmy.
Jak jesteśmy razem?
To znaczy, ile wtedy mieliście?
No ja miałam 16.
Ja miałem 20.
To nie... Aha, czyli 4...
Jeden.
Jeden.
5 lat różnicy jest.
Tak.
To nie za młoda ona była, tak szesnastka, co?
Nie wyglądała na 16.
A, no te ciemną karnacje jak mają dziewczyny, to tak poważniej wyglądają.
Można się oszukać.
Można się oszukać rzeczywiście. No ale to było na dyskotece, na czym to było? Nie pamiętacie?
Nie pamiętam.
Gdzie się poznaliśmy?
Na zabawie w remizie na przykład?
Gdzieś mąż mnie gdzieś tam wyhaczył.
Aha, w internecie?
Później
Nie.
Aha.
gdzieś mnie zaprosił na jakiejś naszej klasie właśnie i jakoś tam...
A, jak.
A powiedzcie, kim jesteście z zawodu?
Ojej.
Ja jestem z zawodu mechanikiem samochodowym.
Mhm. Własny warsztat, czy gdzieś pan pracuje?
Nie, pracuję w firmie w Awencie na stojadłach.
Aha.
A nie pracuję w zawodzie, nie.
Rozumiem. Tak jak <laughs> większość.
Jak większość pewnie.
A pani?
No ja to ciężko jednoznacznie powiedzieć, bo tak, skończyłam technikum geodezyjne.
Przypomnę, że pani ma na imię Ewelina, tak.
Ewelina.
A z domu jeszcze można zapytać?
Rumak.
O, <laughs> gdzieś słyszałem to nazwisko. <laughs>
Tak? Skończyłam technikum geodezyjne, później studiowałam, tak, w Mińsku w budowlance.
W Mińsku?
Później studiowałam pedagogikę specjalną, a później studiowałam magistra, robiłam z zarządzania finansami.
Rozumiem. Czyli macie zawody?
A pracowałam w foodzie. <laughs> Nie w zawodzie w ogóle.
Aha. Też nie w zawodzie. No tak właśnie, ja też nie w zawodzie. <laughs> Ale powiedzmy sobie, mam tak zwane pokrewne zawody, także dobrze się z tymi wyuczonymi zawodami czuję w swojej pracy.
No właśnie.
I to w sumie jest potrzebne, bo wszystko, czego się człowiek nauczy w życiu, okaże się nieraz potrzebne, prawda?
No pewnie, że tak.
No. Czyli stabilizację macie, tak?
Tak.
1000 złotych miesięcznie już teraz, tak? To co, dla tych 500 plus, tak? To dzieci, tak? Czy...
Nie, z miłości.
<laughs> Aha, i pierwsze z miłości, tak.
No oczywiście, że tak.
Ale muszę zapytać, na dwójce nie poprzestaniecie, tacy młodzi, fajni ludzie. Panie Danielu, ja z panem teraz rozmawiam.
Są plany,
<laughs>
są plany tylko na dwoje. Chcieliśmy mieć parkę, no i mamy.
Aha, i ten. Ale co jak coś, jakaś wpadka, to nie będziecie tam niczego robić.
To nie będziemy płakać. <laughs>
Z miłości wpadka, nie? <laughs> To ja proponuję, żebyście mieli czworo. Żeby tak odczekać, trochę wypocząć, nie? I tak za jakieś 3-4 lata, nie?
Tak.
Następna dwójka i będzie wszystko w porządku. No bo Blanka ma niecałe 2 lata, tak?
Tak.
No i on się właśnie urodził. Tylko tak szybko było dosyć, prawda? Ale to dobrze. Blanka jest wspaniałą dziewczyną, a Igorek właśnie zasypia. Proszę Państwa, to jest pierwszy mężczyzna powiatu 2021. To ile dziadkowie jeszcze, zapytam się, wnuków mają? Ile pańscy rodzice mają?
Ojej, u nas
Za chwilę.
czworo teraz, tak czy nie?
Poczekaj, no.
Amelka, Gabryśka, Aleks, pięcioro.
Bo z jakiej rodziny pan jest? Ile ma pan rodzeństwa, panie Danielu?
Ja mam troje rodzeństwa.
Troje, czyli czworo was, tak?
I każdy ma po jednym dziecku, tylko ja mam dwoje.
No to pan, że tak, a pan najmłodszy?
Ja nie. Trzeci z kolei.
Trzeci z kolei.
Siostra najmłodsza.
No ale jeden z najmłodszych i pan wyprzedził stawkę.
Jeden z najmłodszych. No właśnie.
No to super, to super. A u pani? To ile?
No ja też mam troje rodzeństwa. Brat nie ma dzieci, bo jest ode mnie jeszcze 6 lat młodszy.
Tak.
A siostry mają po dwoje.
Aha.
Czyli sześcioro wnuczków.
Czyli pani dorównała do sióstr, tak? I ich wyprzedzi.
Może tak być.
<laughs> No tak, przepraszam, no ale ja muszę tu wymóc coś publicznie tam, bo my, Polacy, musimy się rozmnażać, przecież wiecie, no. Nie nasze pokolenie, pokolenie waszych rodziców będzie to robiło, tylko wy.
No dokładnie.
No. A Blanka co powie? Pomachaj rączką. Blanka, nie.
Zrób pani papa już.
Blanka jest troszkę zazdrosna Igorka. Tak, ja to widzę, a Igorek jest fantastyczny, właśnie zasypia. O, i taka piękna rodzina. Jesteśmy w mieszkaniu pani Alicji Burzyńskiej i jej życiowego partnera, czyli Marcina Chmielewskiego.
Marcina Chmielewskiego.
Dobrze, pana Marcina nie ma, ale jest pani Alicja. A to, co przed nami, to piękne dzieciątko, to jest Magdalena. Magdalena Burzyńska-Chmielewska.
Chmielewska.
Tak napiszemy, żeby było jasne. No i pytanie od razu, skoro partner to nie małżeństwo, więc pytam, czy kiedy ten ślub będzie?
Znaczy kiedy? No wkrótce, nie wiadomo jeszcze dokładnie kiedy.
Zbieracie pieniądze?
Tak.
<laughs> Ale jest pandemia, to jak sobie to wyobrażacie? Czy tylko ślub, czy i wesele, czy...
Znaczy może jakieś małe wesele w gronie najbliższej rodziny.
Mhm. Zapytam jeszcze, czy to dziecko jest owocem miłości oczywiście, należy się domyślać.
No oczywiście, że tak.
No, zakochaliście się, tak?
Tak.
To proszę powiedzieć, ile pani ma lat wobec...
18.
Piękny wiek.
19 w tym roku.
Natomiast partner?
Partner jest młodszy ode mnie o kilkanaście miesięcy. Dopiero teraz w lipcu skończy 18 lat.
Czyli pani zajęła się nieletnim, proszę pani. <laughs> <laughs> To tak a propos i z żartem. Jak się czuje Madzia? Proszę mi powiedzieć, grzeczna jest czy nie?
Znaczy teraz grzeczna jest. W ciągu dnia w większości czasu śpi, a w nocy czasami sobie potrafi poleżeć i się popatrzeć i porozglądać się na świat.
Czy za bardzo nie dokucza w nocy, tak?
Nie, ona w ogóle nie jest jakoś bardzo płaczliwa.
Daje się wyspać. Mhm. A proszę mi jeszcze powiedzieć, państwo są z Mińska?
Znaczy ja ogólnie pochodzę z Gdańska, mieszkałam 16 lat w Gdańsku.
Aha.
Przeprowadziłam się później do Warszawy do taty. No i po prostu na Sylwestra spotkałam się z koleżanką w Mińsku, no i poznałam Marcina, no i później zaczęliśmy być razem.
Ile to lat temu było?
To było 2018.
2 lata temu? No to 2 lata temu, na Sylwestra, tak?
No 2018, tak, na Sylwestra.
Mhm. A tak jak to dziecko już pani wiedziała, że będzie, to tak nie baliście się trochę?
Znaczy baliśmy się, no zastanawialiśmy się, jak to będzie, no bo jednak jesteśmy młodymi ludźmi, no ale no jak się już stało, no to się nie odstanie, tak?
No tak. No właśnie. No tak. Ale nigdy pani nie myślała, żeby się pozbyć tego dziecka, oczywiście.
Nie, nigdy w życiu.
To bardzo się cieszę. To bardzo. Najgorzej jest wtedy, kiedy mimo... najgorzej jest mimo dobrych warunków i tak dalej, jednak dziewczyny nie chcą rodzić tego pierwszego dziecka, tym bardziej panieńskiego, tak?
Mhm.
Ale pani jest bardzo odważna. Gratuluję. Czyli gdańszczanka w Mińsku, tak?
Tak.
A partner też?
Partner jest z Mińska.
Mińska.
Tak? Tak, chyba tak. No tak.
Albo spod Mińska.
Albo spod Mińska.
<laughs> To ja proponuję się dopytać, skąd on jest. <laughs>
Tato! To jest tata.
Można pana trochę? Pan Chmielewski, czyli tata tego, który zbroił, który nie, no znaczy jako nieletni poddał się letniej już.
Tak.
<laughs> I co, i nie pan nie krzyczał na nich trochę?
Co zrobić, takie czasy są.
A jak ma pan na imię?
Paweł.
Pan Paweł Chmielewski. Zameldowany w Hucie, w Wólce.
Łowieckiej, koło Iłówca.
I Łowiecki. No i Łowiec. No to ładne tereny, proszę pana. Znam te tereny. <laughs> I teraz mieszkacie w Mińsku, tak?
Tak, bo tu wynajmujemy, po prostu jest wygodniej, jest większe mieszkanie i...
Rozumiem. No miałem tutaj w tym bloku kolegę mieszkał, umarł już niestety. Zajmiemy się teraz, dziękuję panu bardzo. Zajmiemy się teraz młodą mamą. No muszę zadać to pytanie. 500 plus i tak dalej. To planujecie więcej dzieci, nie?
Za jakiś czas?
Ale nie ze względu na 500 plus.
Nie. Nie, nie ze względu.
<laughs> Czyli tego 500 plus to praktycznie mogłoby nie być, tak?
Znaczy, no już dobrze, że jest, to jest jednak pomaga dla matek i tak dalej, ale teoretycznie mogłoby jego nie być, no bo przecież tak czy siak to wszystko i tak się zwraca, tak?
Dobrze, że jest. Pomaga. Tak. Mhm. No tak.
Państwu.
Mhm. No, bo to nie jest od pana premiera, pieniądze nie są, tylko nasze pieniądze. My pracujemy, płacimy podatki i z tego wszystkiego jest 500 plus.
No tak. 500 plus, no to tak naprawdę dostajemy tak naprawdę swoje pieniądze.
Partner pracuje.
Znaczy on praktyki jeszcze ma. No jest niepełnoletni, więc pracować nie może, tak?
I będzie kim? Stolarzem, piekarzem?
Znaczy on się uczy na lakiernika samochodowego.
No to dobry zawód, tak, dobry.
Dobry zawód.
Te stłuczki są często, te, <laughs> szczególnie zimą. Proszę pozdrowić partnera i życzyć mu wytrwałości ode mnie.
Pozdrowię, pozdrowię.
Bo ja wiem, mam czworo dzieci i wiem, co to znaczy mieć tyle dzieci.
O matko. Nie no, my to planowaliśmy tylko dwójkę.
A wam również czwórki życzę. Jest pani fantastyczną kobietą, młodą i na pewno wam się przyda ta czwórka dzieci. A kto się wami będzie opiekował na starość?
No dzieci... No właśnie.
Któreś może zechce czwórki, a jak będzie dwoje, no to nie wiadomo, <laughs> może żadne. <laughs> Trzeba myśleć o starości. Bardzo dziękuję. A tobie, Madziu, tak jak będziesz kiedy oglądała ten film, to życzę ci, żebyś była fantastyczną, młodą dziewczyną, a potem kobietą i matką, tak jak twoja mama. Życzę wam wszystkiego dobrego w nowym roku. I na nowej drodze życia w sumie, no.
Dziękujemy.
<laughs>
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? TV.